21. Brygada Strzelców Podhalańskich wystawiona przez 5. Batalion Strzelców Podhalańskich. Dowódcą pododdziału jest kapitan Tomasz Matejko, podporucznik Jakub Nowak jest dowódcą pocztu sztandarowego. Przemysław Stemplewski. Porucznik Jerzy Żmitka jest dowódcą pocztu sztandarowego.
A teraz podchorążowie.
Pododdział reprezentujący Wojskową Akademię Techniczną. Dowódcą pododdziału jest kapitan Karol Pastuszak. Podporucznik Adrian Karski jest dowódcą pocztu sztandarowego.
I do trybuny honorowej zbliża się pododdział reprezentujący Akademię Wojsk Lądowych. Dowódcą pododdziału jest porucznik Jacek Milewski. Dowódcą pocztu sztandarowego jest... I już słyszę stukot końskich kopyt, widzę piękne mundury i żołnierzy ze szwadronu kawalerii Wojska Polskiego. Kawalerzystów w defiladzie prowadzi porucznik Jan Hawryłczak. Dowódcą pocztu proporcowego jest starszy chorąży sztabowy Mariusz Naskręt. 34. Piękne konie. Tradycją jest, że dowódca jeździ na koniu karym, a na siwkach jeżdżą trębacze. Większość koni w szwadronie jest właśnie maści linianej. Ciekawostka, że dzisiaj na defiladzie dowódca występuje na koniu maści karej, czyli grzywa, ogon i tułów są czarne.
Panie i panowie, my pozostajemy z orkiestrą reprezentacyjną Wojska Polskiego pod dowództwem kapelmistrza majora Mariusza Żelazka. Kapelmistrza.
Natomiast na wyposażenie Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej śmigłowce wejdą w różnych warunkach klimatycznych.
Następny wóz ewakuacji medycznej na bazie kołowego transportera opancerzonego Rosomak przeznaczony do ewakuacji rannych i porażonych z pola walki.
I kolumna pododdziałów obrony powietrznej i przeciwlotniczej TSA Pilica z 32. Dywizjonu Rakietowego Obrony Powietrznej, 3. Warszawska Brygada Rakietowa Obrony Powietrznej, dowódca starszy chorąży Paweł Jabłoński.
Samobieżny przeciwlotniczy zestaw rakietowy SPZR Poprad przeznaczony do wykrywania.
I za Popradem mała Marek z 15. Bułgarskiego Pułku Przeciwlotniczego 16. Dywizji Zmechanizowanej, dowódcą jest starszy sierżant Michał Zieliński.
Przeciwpancernego Suwałk. Dowódcą jest też sierżant Robert Fredrych. Pojazd ten przeznaczony jest do przewozu obsług przenośnych zestawów PPK Spike
I artyleryjski wóz dowodzenia na podwoziu kołowym RAK z 21. Brygady Strzelców Podhalańskich z Rzeszowa 18 Dywizji Zmechanizowanej. Dowódcą jest starszy kapitan Michał Babik.
A za wozami dowodzenia 120 mm moździerz samobieżny RAK na podwoziu kołowym. Defilują elementy kompanijnego modułu ogniowego RAK w składzie 4 egzemplarzy artyleryjskich wozów dowodzenia i 8 egzemplarzy 120 mm moździerzy RAK na podwoziu kołowego transportera opancerzonego Rosomak. Jest to sprzęt wojskowy opracowany i produkowany w Polsce.
I kolumna pododdziału wojsk inżynieryjnych dział przeciwminowy lekki Bożena, przewożony na przyczepie samochodu Star 1466, z drugiego pułku saperów. Dowódcą jest plutonowy Krzysztof Kogucki. I pojazd minowania narzutowego Baobab Tank z Centrum Szkolenia Wojsk Inżynieryjnych.
Do czołgu, co w znaczący sposób zwiększyło możliwości ogniowe na polu walki. M1A1 to czołg podstawowej konstrukcji amerykańskiej, przeznaczony do prowadzenia działań ogniowych w dzień i w nocy. Pojazd artyleryjski także przy ograniczeniu swojej konstrukcji kalibru 120 mm. Pojazd zaopatrzył karabinem maszynowym kalibru 7,62.